Cześć wszystkim!
Hejo!
Słuchajcie, dzisiaj mamy odcinek poświęcony w całości dinozaurom. Jakie rzeczy, Adaś, dzisiaj mamy?
Zestaw z klocków LEGO Jurassic World.
Tak jest, to jest dokładnie ucieczka przed Karnotaurem i dostajemy tak, dużego dinozaura, żyrosferę, furgonetkę z przyczepą, a także tutaj mamy stację taką już zarośniętą trochę.
Stacja.
Jak widzicie, jakaś tam jest lawa, obok w ogóle Baby Dino. Ale tak, generalnie w zestawie dostajemy 3 minifigurki i dwie figurki dinozaurów.
Dinozaura.
Mamy tak, oczywiście głównego bohatera Owena. Oprócz tego jest Claire i Franklin. Franklin to był, nie jestem pewien, to jeden z jakiś gościu, który tam z nimi podróżował.
Podróżny chyba.
Aha. Oprócz tego wspomniany Baby Dino i oczywiście najważniejsza rzecz, czyli Karnotaur.
Karnotaur.
Z takimi fajnymi, tutaj na opakowaniu słabo to widać, ale on tutaj ma takie jak gdyby rogi, tak czaszka po prostu mu rośnie, bardzo ciekawie.
Rogi. Tak o.
Jeszcze możemy zerknąć z tyłu. Tutaj czy są jakieś ciekawostki. Oczywiście wszystkie funkcje zabawowe, ale to wam pokażemy, jak tutaj przejdziemy już do samych klocków, do samego zestawu.
Ogólnie.
Tu jeszcze jest fajną rzeczą, że jak macie kilka zestawów, to właśnie i kilka dinozaurów, to można je połączyć i swoje własne hybrydy stworzyć.
To można połączyć.
No niestety my akurat nie mamy dinozaurów, ale mamy mamuta z Lego City, także to jego wam pokażemy, jak go tutaj złączymy.
Jest super.
Ale słuchajcie, zanim jeszcze przejdziemy do tego zestawu, tutaj mamy dwie książki od wydawnictwa Amit. Pierwsza to jest Alarm w Dinoparku, natomiast druga to jest tutaj Wyzwania z naklejkami, Dino Odkrycia. I tak, generalnie obydwie książki są bardzo podobne do siebie, bo mamy, tak jak tutaj jest napisane, naklejki, ciekawostki, super misje, zadania, tego typu rzeczy.
Fajne rzeczy.
I tutaj przykładowo wam pokażemy, już część sobie rozwiązaliśmy, ale gdzieś tu, Adaś, na stronie 44, z tego co pamiętam, specjalnie zostawiliśmy miejsce.
Szybko, szybko.
Gdzie to było?
Tu.
Okej, i tutaj zdaje się jest misja taka, że musimy przykleić w te tutaj, w te miejsca tutaj dinozaury, oprócz tego ich przynęty.
Dinozaury. I przynętę.
I czekaj, gdzie my będziemy szukać? Gdzieś na końcu chyba, albo na środku.
Tak.
Na końcu, dobra. Czekaj, weźmiemy sobie tu.
To.
Okej, no to dawaj. Odklejamy tego wielkiego Triceratopsa najpierw.
Tak. Wow.
To zobaczmy.
Tu jest ten. Przylepiamy go gdzieś tu.
Okej, i teraz musimy znaleźć dla niego jakąś przynętę.
Hot dog. Tu.
Tu będzie hot dog w tym wypadku.
No.
Okej.
Czekaj, bo oni tutaj wszyscy sobie ludzie spacerują po parku.
I szukają.
A właśnie tutaj jest alarm i awaria zarazem. I wszystkie dinozaury uciekły z różnych miejsc. Tam z pterodaktylami też coś robiliśmy, że trzeba było je wyłapać i naklejki właśnie ponaklejać.
Jeszcze hot dog? Tak. To chyba było nawet
Gdzieś to niedaleko, ja pamiętam.
tu.
Tutaj? I jeszcze chyba jedno było gdzieś.
Tu.
O właśnie, tutaj widzicie, jak Adam tutaj siatkę zarzucił na pterodaktyla, czy...
To były normalne, a potem trzeba było takie w sieci dokleić.
Mhm. Rozumiem, rozumiem. Okej. Dobra, wracamy do tamtego. Jeszcze mamy kilka naklejek.
Marchewka.
Kto to marchewkę wciąga?
Ten.
Triceratops będzie, tak? Bo tutaj mamy...
O!
Ole wielki.
Ninja.
O, tam dwie naklejki na siebie naszły, czy co to? Prawie, blisko.
A nie, noga.
Aha, zakleiłeś nogę, to nic nie szkodzi. I jeszcze tutaj mamy tego wielkiego.
I tyle. Jaki uśmiech.
<laughs> Czekaj, czekaj, przyzumuję. Aha. Dobra, także i przykładowo tego rodzaju zadania mamy w tej książce, związane właśnie z awariami.
I naklejkami.
A tutaj zaraz, aha, i tutaj mamy, polecamy także Dino Odkrycia.
To.
Z kolei w Dino Odkryciach z tyłu mamy, że polecamy alarm w Dino Parku.
To mamy.
Okej, także to tyle z książek, możemy je tutaj gdzieś sobie przesunąć. I na spokojnie możemy teraz przejść do zestawu. Najpierw, o tutaj już widzę, Claire się przewróciła.
Upadła.
Słuchajcie, najpierw minifigurki. Pierwszy akurat tutaj stoi Franklin. No to zobaczcie, taka niebieska koszulka, okularki.
Dwustronne twarze.
A właśnie, wszyscy mają dwustronne twarze, tutaj zobaczycie obok na zdjęciu. Owen z kolei.
Ma taką poważną.
Ta jest poważna, taka trochę zamyślona, pewna siebie, o to jest dobre słowo.
No.
Koszulka, jakaś taka zadrapana prawdopodobnie przez Velociraptora.
No.
I Claire akurat tutaj ma przestraszoną twarz, ale z drugiej strony też fajnie wygląda.
Przestraszona.
Jakieś tutaj kieszonki, pasek. Jeszcze a propos Owena, warto wspomnieć, że on tutaj ma nadruk na nóżkach. Jest jakaś pasek i sakiewka taka mała.
No. Śmieszne.
Następnie, słuchajcie, mamy tutaj Carnotaura.
Ło.
Zobaczcie go tutaj z bliska. Co ma? Ruchomą paszczę, ruchome, malutkie tutaj takie rączki.
Rączki. Ło.
W ten sposób.
I tak o. I kręci.
Aha.
I jeszcze nogi i ogon.
Te nogi tak bardzo luźno chodzą, prawda? Tutaj możemy tak pokazać.
No.
Tak strzelają.
No.
W ten sposób. I ogon, zdaje się, on był gumowy. Jakbyś mógł go tam delikatnie pokazać jakoś, jak on się wygina. W ten sposób. Ping.
Okej.
Sama ta końcóweczka po prostu. Aha, mieliśmy pokazać, jak będzie wyglądać w momencie, kiedy zrobimy sobie hybrydę z mamuta.
Połączenie. Wow.
<laughs> No,
Mamuto karnozaur.
wygląda po prostu...
Mamuto drugi karnozaur.
To może być jakiś karnomamut. Natomiast tutaj ewidentnie, nie wiem, możecie w komentarzu napisać, jakbyście nazwali takiego dinozaura.
Ale jeszcze jedno może być.
Jeszcze jest opcja z czym? Czekaj. Co ty mu próbujesz? Co to ma być?
Dwie głowy.
<laughs>
Że ten atakuje tu, a ten tu.
Może tak być. Ale jeszcze była jedna opcja. Aha, właśnie, ten róg tutaj.
No nie, czekaj. Tu.
Spójrzcie na to.
Nosorożec.
<laughs> Jaki nosorożec.
Tylko trochę nie mało tu, ale...
Nic nie szkodzi.
Okej, to tyle z Karnotaura, a teraz przechodzimy dalej. Do stacji.
Tak jest. Do zarośniętej stacji kul żyroskopowych. Zobaczcie, tutaj mamy tą kulkę. Mówiąc szczerze, to jest chyba moja ulubiona część z LEGO, jaką kiedykolwiek widziałem.
Wystrzelimy. Na serio?
Tak. To, w jaki sposób to jest zrobione, jeszcze zobaczycie kilka ujęć, jak wygląda, kiedy ludki w tym, jak gdyby tutaj kręcą się i podróżują.
Się kręcą.
Ale generalnie super rzecz.
I wystrzelimy. W ogóle tak o.
Dawaj.
Pum.
Ok.
Tak leciutko. W sumie.
I teraz tak, jakie rzeczy mamy tutaj w tej stacji?
Lawę na górze w ogóle.
Tak, to jest funkcja zabawowa.
Wow.
Mamy tutaj taką, już wam pokazuję, zapadnię i z tyłu, czekaj, jak to będzie dobrze widać.
Tu się przyczepia. Tak o. I z tej strony. Jest taki dzyndel i się opuszcza.
Jego wyciągamy i po prostu można opuścić.
Spada.
Oprócz tego dużo takich roślinności, jak tutaj kwiatki, rośliny.
W ogóle jajka.
To jest gniazdo po prostu.
Jajka tak.
Najprawdopodobniej Karnotaura. O, tutaj widzę, że się ukrył Baby Dino za znakiem.
Małe. Wyciągnę go w ogóle.
Tak, jakiś tam... Możemy go tutaj pokazać fajnie. Oprócz tego, co tam jeszcze, Adaś, mamy?
W sumie wszystko opowiedzieliśmy o roślinności, wyrzutni i lawie.
Tak, gdzieś tu widziałem jeszcze taki, nie wiem, czy to jest strumyczek, czy wodospad. Jakieś takie malutkie tam, o.
Okej, następne to jest furgonetka.
Tak. I co my tutaj mamy, Adaś? Opowiadaj.
Bardzo dużo świateł, w ogóle jakieś oznaczenie.
Tak? To, że to jest tablica rejestracyjna, o tym mówisz, okej.
Tak. W ogóle lusterka, światło, jeszcze tu, armata,
Bardzo fajne. Tak, taki miotacz klocków na górze. No i tutaj doczepiliśmy zapasowe, znaczy generalnie pociski.
strzałki.
Okej, tutaj mamy łopatę z tej strony, a z drugiej było coś ciekawego.
Taka. Broń usypiająca. Bardzo super.
Tak, idealnie jak gdyby fajnie zrobiona.
Tak o. I to składa się z takich klocków.
Czyli jest po prostu zielona strzykawka, jak z Lego Ninjago i taki fajny pistolet, czy też strzelba.
Okej.
Tu jest w ogóle jakaś stacja? Nie wiem, jak to nazwać.
Jakaś taka polowa stacja, można powiedzieć.
No.
Dach bardzo łatwo można ściągnąć z tego.
W ogóle można jakoś tak odczepić.
To jest taki klocek.
Tylko jak ostatnio to robiłem, no to nam upadło.
Czekaj, czekaj, jakoś... Hyc, okej, poszło. Możemy to odczepić i po prostu taką stację gdzieś w polu sobie ją ustawić.
To.
I co my tutaj z kolei dostajemy?
A, tu nic, ale tu jest kość i niebieska strzykawka.
Aha, w tej szufladce na dole. I oczywiście komputer, jakiś taki klucz.
Okej. I cokolwiek to jest, no to też.
Antenka. Mhm.
Okej, to ja to wczepiam tu i tu.
Doskonale. I tutaj słuchajcie, jeszcze na samym końcu zapomniałem wspomnieć o szyberdachu na górze.
Więc super.
I miejsca tam niby są dla dwóch ludków, ale tak naprawdę, żeby było wygodnie, to tylko jednego wsadzimy.
Teraz mamy przyczepę.
Tak? I ta przyczepa jak gdyby łączy się z tą furgonetką tutaj gdzieś z tyłu.
Tym. Wow.
Coś tam odpadło.
Aż antena chyba.
Tak, tam jest normalnie taki bolec, który można wczepić.
I tu. I to jest miejsce na żyrosferę.
Tak, i co ciekawe, tutaj też możemy ją wystrzelić.
Tylko o wiele słabiej. Okej, z tej strony mamy ruchome światła, a z drugiej kości
Tak. W takich fajnych skrzyneczkach.
no
To były sejfy. Jak ja byłem mniejszy, to miałem jak gdyby zestawy z Lego Western i dokładnie te klocki służyły funkcję sejfów. Tam można było wrzucić pieniądze, bo idealnie tutaj mieści się właśnie banknot, ten taki z klocków Lego.
jest miejsce.
Ale dobra, a w drugiej części co to jest?
Jajko.
Jedno jajko, czyli już widać, że gdzieś tam napadli na jakieś gniazdo i po prostu je obrabowali.
Ukradli.
Mhm. No i generalnie wygląda na to, Adaś, że to jest wszystko.
Że wszystko.
Co sądzisz o tym zestawie? Jak uważasz?
Super. Dinozaur, stacja, żyrosfera, po prostu ekstra.
Okej, i słuchajcie, z naszej strony to by było na tyle. Dajcie znać, co wy sądzicie o tym zestawie. Nam się najbardziej co? Karnotaur podobał?
Tak, i żyrosfera.
I sama żyrosfera. Niedługo pokażemy wam jeszcze inne zestawy z klocków Lego.
Lego City.
Na pewno pociąg, słuchajcie, z Lego City, ten wielki pasażerski i Dieselnautę z Lego Ninjago.
Tak. Tak.
Także na to możecie śmiało czekać. A na dzisiaj to wszystko. Dziękujemy wam za oglądanie i do zobaczenia!
Narka!